Witam, nazywam się Paweł Korczak, jestem agentem Biura Nieruchomości Alegria w mieście Torrevieja. Dzisiaj proponuję Wam zobaczyć jedno pokojowe mieszkanie w okolicach plaży Asikion. Mieszkanie ma swój plus, ono kosztuje tylko 64 900 euro, ale jak to wygląda w środku, chodźmy zobaczymy. I tak, od razu jak wchodzimy do mieszkania, trafiamy na mały taki korytarz. Tu mamy parasole, widać ludzie chodzili na plażę. Tu właśnie jest nasza jedyna sypialnia. Nie jest duża, ale widać, że każdy ma swoje miejsce. Jest szafa i co bardzo fajnie, że widok jest nie w patio, a na ulicy. Jak idziemy dalej po korytarzu, to trafiamy do łazienki. Ona jest dość taka spora, płytka jest jasna, biała, no i wszystkie niezbędne rzeczy tutaj jest. W salonie mamy strefę obiadową, czyli można sobie tutaj zjeść coś. Mamy kanapę, telewizję i co mi najbardziej się podoba, jest wyjście na balkon. Plus ten salon połączony z kuchenką. Nie jest ona duża, zrobili bardzo tak przytulnie ją, ale mamy tutaj dwa miejsca, żeby coś ugotować, lodówka, parę szafek, także wszystko tu też mamy. Właśnie zwróćcie uwagę, że okno tutaj wszędzie jest wymienione, czyli normalnie takie plastikowe, nie tak jak większość mieszkań tych mają. Jest przytulny ten balkonik, także można tutaj napić się kawki. No i oczywiście, że jest ta słoneczna strona.
I tak, podsumowując, za 64 900 euro mamy mieszkanie z jedną sypialnią, salonem i kuchnią w odległości od morza tylko 200 metrów. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę dzwonić do mnie, pisać, ja oczywiście, że pomogę, jestem otwarty na co dzień. Także podpisujemy się na kanał Alegria i do zobaczenia w słonecznej Hiszpanii.